Wprawdzie wiele razy byłem już tutaj w sklepie myśliwskim, pokazywałem wam, ale chcę wam jeszcze tym razem pokazać ten sklep, bo naprawdę jest ciekawy jak żaden inny. Teraz jestem przy normalnym jeleniu, tutaj się nazywa elk. On jest normalny, kiedyś po prostu żył, po prostu jest wypchany w oryginalnej skórze. Za chwilę wam pokażę z bliska. Tutaj ludzie przychodzą i wskazują palcem, nie wierzą, że to jest prawdziwy. Za chwilę posłuchajcie, zobaczę wam, pokażę wam więcej dokładnie, żebyście uwierzyli, że to jest prawdziwy. Kiedyś on normalnie żył, to nie jest manekin, on jest wypchany po prostu dla ludzi, żeby mogli zobaczyć. Ja też nigdy żywego nie widziałem. Po raz pierwszy się spotykam tutaj, mogę dotknąć, mogę popatrzeć z bliska.